Drodzy stypendyści,
Drodzy koordynatorzy,
zbliża się termin składania sprawozdań na koniec roku szkolnego, sprawozdań ze stypendium Świętego Mikołaja, <clears throat> więc mamy dla Was parę dobrych rad. Sprawozdanie trzeba złożyć do końca maja, to jest 30 maja, ostatni piątek majowy i wtedy macie przynieść sprawozdanie do Waszego koordynatora stypendialnego do szkoły. Sprawozdanie jest super ważnym dokumentem i dla nas wielką radością jest czytanie Waszych sprawozdań, <clears throat> bo to jest cały rok ciężkiej Waszej pracy, podczas którego otrzymywaliście wsparcie stypendialne, wsparcie dedykowane na rozwój pasji, talentów i pokrycie kosztów edukacyjnych. I jesteśmy bardzo ciekawi tego właśnie, co w tym roku się u Was działo, dlatego bardzo Was prosimy o takie rzetelne i dokładne uzupełnienie sprawozdań.
sprawozdania można pobrać ze strony stypendiamikolaj.org.pl w zakładce o programie i można z zakładki dla ucznia albo w zakładce dokumentów. W obydwu tych miejscach można pobrać te sprawozdania w wersji edytowalnej i zachęcamy do tego, żebyście wypełniali sprawozdania elektronicznie. Nam się łatwiej czyta i koordynatorom także takie sprawozdania, ale oczywiście można je też po prostu wydrukować, wypełnić ręcznie, długopisem, byle wyraźnie i przynieść takie wypełnione, podpisane sprawozdania do koordynatorów, podpisane przez rodziców, jeśli jesteście niepełnoletni, bądź przez Was, jeśli jesteście pełnoletni. Do sprawozdania finansowego należy dołączyć wszystkie dokumenty księgowe, które potwierdzają wydatki, które ponieśliście w ramach stypendium.
Czyli składacie na koniec maja sprawozdanie merytoryczne, finansowe i właśnie te dokumenty potwierdzające wydatki.
Dokument.
Sprawozdanie merytoryczne pewnie już świetnie znacie, bo składaliście je też na koniec pierwszego semestru do końca stycznia, ale bardzo Was prosimy, żeby do tego podejść na serio, bo dla nas to końcowe sprawozdanie merytoryczne jest kluczowe. Odhaczacie tutaj w tych dwóch miejscach oba okresy, tak? Pierwszy i drugi semestr, a potem prosimy jak najwięcej napiszcie o tym właśnie, jak stypendium przyczyniło się do Waszego rozwoju. Tutaj w tej pierwszej części piszecie o rozwoju talentów, pasji i zainteresowań, więc jesteśmy tego bardzo ciekawi i to jest dla nas kluczowa część sprawozdania. Tak samo zaangażowanie społeczne. We wnioskach często pisaliście bardzo dużo na ten temat, o wolontariacie czy jakimś innym obszarze, w którym działacie. Teraz też bardzo prosimy, napiszcie jak najwięcej o tym właśnie, jak się angażowaliście. No i moje cele i podziękowanie dla darczyńcy to są powiedzmy mniej istotne części sprawozdania, ale też zawsze nas bardzo cieszy, jak możemy przeczytać o tym, jakie macie plany. A jeżeli serce Wam podpowiada, żeby właśnie w tym podziękowaniu napisać coś więcej, to jest mile widziane. No i tak jak Ania mówiła, super kluczowa sprawa, podpisujecie sprawozdanie na koniec.
Mhm.
A sprawozdanie finansowe wygląda w ten sposób. Tego jeszcze nie widzieliście, ci z Was zwłaszcza, którzy po raz pierwszy otrzymują stypendium Świętego Mikołaja. W sprawozdaniu finansowym sprawozdajecie się z pełnej kwoty przyznanego stypendium. Czyli suma tych wydatków poniesionych, którą potwierdzacie dokumentami finansowymi, musi się równać sumie przyznanego stypendium. Może być też wyższa i wtedy możecie tą nadwyżkę wykazać jako wkład własny. <clears throat> Co ważne, faktury, rachunki imienne i zaświadczenia, które dołączycie do sprawozdania finansowego, muszą być wystawione na stypendystę bądź jego opiekuna. Zaświadczenie też przyjmujemy. Wiemy, że nie zawsze jest możliwość otrzymania faktury za te wydatki, które ponieśliście w ramach stypendium, w przypadku na przykład wycieczek szkolnych. Wtedy możliwe jest dołączenie zaświadczenia z sekretariatu szkolnego, w którym no tylko ważne jest, żeby tam była kwota, koszt wycieczki i dane stypendysty. Zachęcamy do szczegółowego opisywania tych wydatków. To znaczy, żeby wpisać raczej wycieczka do Krakowa trzydniowa z klasą w czerwcu zamiast wycieczka. Obuwie sportowe zamiast obuwie w ogóle, bo dzięki temu wiemy, że rzeczywiście te wydatki, które ponieśliście, mieszczą się w regulaminie, a nie są, no właśnie, nieregulaminowe. I wtedy nam łatwiej zweryfikować to finansowe sprawozdanie jako prawidłowe. Drodzy koordynatorzy, do Was też mamy prośbę o podpisanie sprawozdań i merytorycznego, i finansowego, bo dla nas to jest sygnał, że szkoła akceptuje i też zweryfikowała pozytywnie to, co stypendysta, to w jaki sposób stypendysta spożytkował stypendium. Tak.
I wysyłacie do nas skany sprawozdań mailem na adres stypendia@mikolaj.org.pl. I drodzy stypendyści, nie martwcie się tym procesem sprawozdawczości, on nie jest bardzo trudny, a dla nas to przede wszystkim jest wielka, wielka radość przeczytać o tym, co u Was słychać w tym roku szkolnym. Powodzenia!
Powodzenia.